Trump musi zmienić nick.
Co mi zostało?
Już?
To on, to on, to on, to on.
Czemu ono zwołtowało?
Nie no, ja zgłosił ciało i powiedział, że on to zrobił. Dlaczego on to zrobił?
Ale ja nie powiedziałam nic jeszcze.
To kto powiedział, że to był on?
Jeszcze.
Ktoś powiedział, że to był on. Kim jest ja?
No właśnie, kto powiedział, że to
on? To jest on.
Co się dzieje?
Gdzie jest ciało, Marta?
To nie jest-
Marta, ja, gdzie jest ciało, ja?
No, jak się idzie ze storage'a na shieldsy, ten korytarz taki.
Mhm.
Nikt był na początku z ja w adminie, więc
Było.
Kto był w O2? Bo pewnie przechodzili z O2 do elektryka.
Ja byłem w O2.
Kto jeszcze?
Nie, ej, nie mówcie ja ten, tylko mówcie. Dobra, ja też, bo to troluję, tylko mówcie jakby jesteście ono, to mówcie ono było z oni, okej?
No jeszcze w trzeciej osobie, nienawidzę cię.
Kurwa, dobra.
Ono, dlaczego głosujesz na on?
W ogóle dlaczego ono zwołtowało z bomby?
Bo Jakby droga dedukcji jest zjebana i myślę, że to on.
Ale kto jest on? Kto to jest on?
To on.
Nikt się nie przyzna.
Nikt podejrzewa, że to może być ja.
Dobra, weźcie, weźcie skip.
Dedukcja ono mi się podoba, że to jest
Skipujemy to, skipujemy to.
Skip, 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 skip.
Co ja wam mówię, to jest on.
Myślałem, że on poleci.
Czemu były? Ja też.
Ono, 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 ono,
O kurde.
Widzowie!
Gdyby nie to ciało, byśmy zginęli.
Ono. Ono,
Nie, widzowie!
ono, ono.
Kurwa, nie pierdol, nie pierdol.
Cicho!
Kurwa, stoisz w dwóch ciałach i mówisz, to nie ja.
Cicho!
Dopiero! Dajcie się wypowiedzieć, zanim głosujecie.
Nie głosujcie jeszcze.
Ono, głosujcie na niego.
Ale nie, jeszcze nie! No, bo zrobimy.
Słuchajcie, Widzowie.
Bo to był double kill.
Powiem jedną rzecz. Ja powiem jedną rzecz, która jest sus troszkę. Fioletowy i biały.
Dobra, gościu!
Gdzie byliście?
Jak na mnie.
Ja byłem przy reaktorze, gdzie się zaczęło to wszystko. Ten oksygen, potem się kręciłem koło.
Nie, to jest ono na 100%.
Ono.
Ono.
No to.
I potem
Wy jesteście głupi.
Ale
czy
Jesteś głupi.
dlaczego to jest ono?
Bo wchodzimy do O2.
Bo mam małego.
Wchodzimy do O2, a na O2 leżą dwa ciała i ono po nich sobie skacze.
Tak było?
No, jestem na pewno dwie osoby, kurwa.
Tak było.
Dobra.
Samemu.
Dlatego wchodzisz, leżą dwa ciała i ty wchodzisz po te ciała po lewo do O2, żeby zobaczyć, kto jest w O2. Bo nie widzisz z tego miejsca, gdzie stoisz.
A kto jeszcze ze mną szedł do 2? Bo były tam w sumie cztery osoby.
On szedł. On szedł.
Zrobiłem, kurwa, pierwszy tlen.
Głosuj na siebie.
Dobra, on, kto jeszcze był?
Ja leciałem na tlen.
Widzowie,
Ja też kwestią ono.
To jest
Już głosuj!
One.
Dobra, drużyno, wszyscy zagłosowali na ono już.
No kurwa, ono, nie pierdol.
Ono.
Widzowie, naprawdę, to nie jestem ja.
Ale to już nie zmienisz niczego.
Ono! Już zagłosowali!
Głosuj.
Ono za późno już jest.
Masz sekundę na zagłosowanie na siebie.
A, widzisz,
Ale salty, ale salty.
Ty też mnie wyciszyłeś.
No nie przedłużaj, no.
Nie dłużej.
Maciek Sus, ale nie wiem, którym on jest, kurwa.
Okej, przyjmuję to na siebie.
One chyba. No to jest.
GG, easy.
To ja, widzowie, ale kto to?
Ale easy, ale to było easy!
To nie byłeś ty?
Ale żeśmy ich zniszczyli w ogóle. Oni nie wiedzieli.
A to, ej,
Tym.
Gdzie jesteście? Powiedzcie najpierw.
Jesteśmy na mapie.
Ty chcesz każdego po kolei się pytać, jaki ma nick i jeszcze gdzie jest.
Dobra, on gdzie jesteś?
No. No właśnie to mi chodziło.
O, no właśnie nie. Gdzie były ciała?
To jest bez sensu.
Gdzie były ciała?
Double kill w elektryku.
Dobra, ja byłem na kamerach.
Ja czy
Widzowie, poczekajcie, widzowie.
To już jest sas bardzo.
Mam bardzo ważną informację.
Ciebie nie słuchamy, bo jesteś gównianym Dzięki.
Nie. Powiem jedną rzecz. Widziałem, jak ja spierdalał dziwnie od elektryka storage'em.
Byłam w elektryku, ale co w tym dziwnego? Przeszłam po prostu na komsy, żeby zrobić download.
To dziwnego, że był double kill w elektryku.
Nie, a ty sobie
Co w tym dziwnego?
Nie, ale akurat...
dołem, żeby nikt cię nie widział.
Przecież impostor zabija, to co w tym dziwnego?
Te kamery są otwarte.
Przeszłam dołem, bo miałam taska w komsach.
To był na kamerach.
Ja byłem na kamerach.
Wy byli na kamerach! A! Wy byli na kamerach.
Dobra, to był ja, czyli dwie osoby na niego.
Chciałem poszukać.
Powiedz mi swoją drogę, my.
My? A, dobra. No to ja jestem w Weaponsach, skończyłem.
To ja czy my?
Znaczy,
No ci co, kurwa, nie wiem,
my skończył w Weaponsach. Ale jak ja szedłem?
Dobra,
Na pewno mnie nie było.
Jedno do on i ty. Do on i ty. Gdzie wy jesteście teraz?
W adminie. Ja jestem. Ty jest w adminie.
Dobra, oni.
A on?
Wy szło na początku z tobą, nie?
Moment, gdzie on?
Poszliśmy razem w lewo i zaczęliśmy schodzić na dół. Po czym zrobiłem lewy górny engine, ogarnąłem i poszedłem prosto na kamery.
Według mnie wy poszedł na kamery, wszedł do Venta, wszedł z elektryka, zabił.
Nie miałem czasu.
Ej, będziecie chcieli potem zagrać w chowanego w Amonga?
Po co wchowanego? To nudy jesteś.
I to jest zajebiste.
Nie, bo to się kończy w 3 sekundy, no.
No nie, a grałeś kiedyś?
To jest jak ruchanie golema trochę.
Oczywiście, że tak. <laughs> Co?
Nie wiem, może nie ruchałem golema.
Poetyczna
Chyba się udławisz, spokojnie.
Nie ruchał. Kim jest on?
Kim on jest? Kim on jest?
Ja mam takie pytanie. Czy to mi się coś zmieniło w oczach, czy jak się zamknęły drzwi do elektryka, to tam były dwie osoby, a jak się otworzyły, to była jedna?
Wydaje
Mi się coś pojebało.
Nie wiem.
Ty był w elektryku i nie widziałem tam drugiej osoby.
Ty na pewno był w elektryku.
Ty był na 100%, ale jakby mi się wydawało, jak się zamykały, że tam były dwie osoby. Ja tam potem wchodzę i tylko ty stamtąd wychodził.
Ja tam nie widziałem drugiej osoby.
Ja myślę, że ja się próbuję sklirować trochę. Bo jest mega sas i wydaje mi się, że tak zgłosił, żeby coś tam ten.
To byłem ja.
Żeby skryć ciało, żeby ukryć ciało. Tak było.
Nie, myślę, że teraz troszeczkę nadinterpretujesz.
Właśnie, bo zginął ktoś. Halo?
Kto umarł?
On, one, ono, albo... Nie, nikt nie umarł.
Ono chyba.
Nikt nie umarł.
Nikt umarł!
Nikt nie umarł!
Nikt nie umarł.
Nie no, ktoś umarł. Bo
Nie no, coś umarł, był double kill.
Dobra, ja szczerze mówiąc myślę, że faktycznie ja się próbuję... Chociaż nie, bo mogłabyś mnie zabić dwa razy.
Ja tak myślę, ja tak myślę.
Mi się
Że
Ale ja z nią potem światła naprawiłem.
wydaje, że
Ona by mnie tam...
No to jest ja i wy, no to jest oczywiste, no Jezus Maria.
Ale że oni sami na siebie najeżdżają i jeszcze są zarazem impostorami?
Ale ten,
Myślę, że on nadinterpretuje po prostu.
Mi wys trochę śmierci.
nie wiem, trochę.
Moim zdaniem ty trochę nadinterpretujesz.
Ja?
Znaczy,
Znaczy,
Ale ja... Wy w życiu nie kliruję ja.
Może, ale wiecie, to sprawa.
Przecież...
Ważna, no nie można opuścić takich rzeczy, no to jest podejrzenia trzeba mieć zawsze na uwadze, tak? Jeśli to nie ja, to prawdopodobnie się zaraz okaże i jeśli nikogo nie zabijesz, to nie będziesz sus.
No to vote ja!
My i wy się bardzo coverują, oni są bardzo sus.
Ale mam
Ja chcę powiedzieć tylko, że to by było bez sensu, bo
Ja bym skipnął.
Dobrze, może być skip.
Ale to jest wy, a wy to nie my, a my to nasi, więc jakby no jasne.
To jest albo wy, albo my.
Ja.
Ciało w elektryku. Na wejściu.
Dobra, dalej żyje dwóch podejrzanych.
Przed chwilą były trzy osoby w elektryku.
Kto?
Okej.
Kto?
Kto tam był?
Widziałam na admin panelu. No nie wiem kto, no bo na adminie byłam.
W adminie trzy osoby. Były wy, my i ona.
Nie.
Ja nie byłem w elektryku.
Gdzie?
Czekajcie, gdzie, o czym mówisz? Że co?
My gdzie jesteś? W elektryku, prawda?
W elektryku.
Wy.
Wy jestem na dole storage'u, bo przechodziłem z shieldsów do elektryka.
Były dwie osoby w storage'u. To mogę potwierdzić.
Dwie osoby w
Kto jeszcze w storage'u jest? Aha, czyli on umarł, ta druga osoba w storage'u.
What do you mean on umarł?
Gdzie było ciało? Kto zgłosił ciało i gdzie było ciało?
I w elektryku było.
Ale jest jeden trup.
Znaczy-
Nie, dwóch.
Nie jest.
Było 7.
Sorry, racja.
No nikogo nie wywaliśmy i tak, no to jest dwóch impostorów cały czas.
Dobra, jeżeli ta osoba teraz troluje, kto jest w storage'u? Wy i kto? Wy i martwa osoba, więc chyba znam odpowiedź.
Chyba, że na przykład ja, który był sus przez całą grę, teraz próbuje mnie zabić, po tym jak się pseudo wyklirował w poprzedniej rundzie.
Mogę wam Mogę wam powiedzieć, nie, mogę wam powiedzieć, że po pierwsze, wy jest raczej clear.
Plus jeden dla wy.
On miał zbyt dużo okazji w poprzedniej rundzie, żeby mnie zabić, tego nie zrobił. Byliśmy sami w elektryku
Bo on nie jest impostorem.
Ej, gdzie jest ona? Gdzie jest ona?
Byliśmy zbyt długo w
Gdzie jest ona?
Kafeteria.
elektryku. Po drugie, my. Jest taki zbyt agresywny w tej grze, brzmi jak impostor. I akurat serio, bo wjeżdża na mnie na takie pierdoły, które o niczym nie świadczą.
Nie, ja myślę...
Jak o niczym nie świadczą?
Wymyślą, że ja się próbuję teraz clearować i powinniśmy zagłosować na ja.
Nie,
Na ja, na ja, na ja.
Na ja?
Na ja.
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 Zesracie się.
Ale totalnie easy, dobrze!
Pokczam!
Pokczam!
Mówiłem, że to wy. Mówiłem, że to wy.
Kielecki się w ogóle nie odzywałeś przez tą grę, kocham cię. To było takie dobre.
Myślałem, że albo wy, albo ja.
Byłam
Ach, ktoś umarł.
Admin.
<laughs> Dobra, dzięki. A kto to powiedział?
Oni i ty są w storage'u właśnie weszli.
Tak.
Oni i ty?
Nie wiem, jak to widzisz, dobra.
Ale że my? O!
Ale że...
Ono proszę. Powtórz to, Marcin. Kurwa, kim... <laughs> Zamknij ryj.
Ty mówi, że ktokolwiek wcześniej się odezwał, ciekawe skąd to widzi.
Kto się odezwał? Max. Znaczy nie, ale... O nie, wali mi się biurko.
Dobra.
O się wymówicie.
Chyba wiemy, na kogo głosować.
Na kogo?
<laughs> Nie wiem.
Max, kim jesteś?
Ja jestem z tym. Przeszliśmy z nawigacji do storage'a.
Ale kim ty jest? Nie! A!
Oni.
Okej.
Jakim cudem widziałeś ty?
Nie, oni chyba coś ściemnia, kurwa, i jest chyba impostorem.
No.
No pewnie, że tak.
Nie? Słuchajcie, wy weszło z Wenta do kamer.
Ciało w elektryku.
O kurwa!
Znalazłem ciało w elektryku! O czym ty w ogóle mówisz?
Wy weszło z Wenta do...
A kto to mówi?
O kurwa!
Dobra, od początku.
Zagłosujcie, no wy naprawdę.
Od początku skolowałem spotkanie.
No, powiedz jeszcze raz.
Skolowałem spotkanie, bo zobaczyłem ciało.
Słuchaj, ale to było przedtem, gdy się skończyły światła, ja poleciałem... Oni polecieli w stronę elektryka, wszedłem do...
A oni, czyli ta osoba, która w pierwszej rundzie było sus.
Zaraz przyjdę!
Nie, nie, nie.
Ale ty przecież w pierwszej rundzie byłeś sus. I teraz próbujesz mnie wyrzucić.
Słuchaj, ale czekaj, ale mogę się wytłumaczyć do końca?
No był, to prawda.
Dobra,
No mów o nim.
Nie nacieraj tak na mnie.
dawaj, mów, mów.
Wchodzę do kamer i co widzę? Wy wyskakuje z wenta. Potem wchodzi one.
I już wtedy już nie widział tego, tak? To ja od razu poleciałem, oni polecieli, żeby skolować meeting, ale nie, bo zamknął drzwi.
A. Jakim cudem ja niby z kamer przeszedłem do elektryka
To jest wy.
Drzwi były zamknięte, bo ja widziałem na kamerach, jak są zamykane.
szybciej? No nie wiem, jak dla mnie to jest totalnie oni.
Zaufajcie mi.
Przecież oni było w pierwszej rundzie, było totalnie sas.
Zaufajcie oni. To jest wy.
On się w pierwszej rundzie wyrąbał.
A gdzie było ciało w ogóle?
Było w elektryku.
W elektryku.
Tak.
No to kurwa.
A co robiłeś oni?
Trzeci raz z rzędu to będzie wy.
Prawie na wencie.
Drugi.
Aha. No nie.
Oni się w pierwszej rundzie wyrąbał.
Ej, ale czekajcie,
Jeżeli teraz mu się uda, to... Kurwa.
Ja się nie wyrąbałem, tylko miałem alibi, czyli ty.
A ile zostało impostorów? Wywaliliśmy kogoś takiego pewnego?
No nie wiem go.
Tak.
Jest dwóch.
Ona się niby chciała...
Nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Zaufajcie.
O kurwa.
Ktoś wyszedł z gry.
Nie mogę na to patrzeć.
No kurwa, wiedziałam.
Kuba, przepraszam.
Dlaczego mi nie wierzycie?
Kuba, przepraszam, ale ja nie ogarniam tej gry, ja myślałem, że to są dwa.
Dlaczego mi nie wierzycie, no? Tak, zwaliłeś to Ciswoo. Jeszcze mi nie uwierzyli.
Ale easy, tak easy.
A ty nie miałeś żadnego alibi. Żadnego dosłownie.
Jak on będzie jeszcze raz impostorem, to kurwa nie gram, serio.
Czwarty raz z rzędu, SS.